Tak, w łódce jesteśmy. Kurde, drzewo przewaliłem. Ciekawe, czy ktoś dołączy do live. Może. Muszę tylko go startować. Startowany? O! No i teraz jest startowany. Startowany? O! No i teraz... No i dobra. Teraz trochę się wyciszyłem. Tam w telefonie, żeby nie tak dokładnie nie było. No, słychać? Wiecie, dlaczego mam te osiem, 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 osiem golda? Te osiem golda, no to właśnie, że wydałem na ten oto, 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 ten, ten samolot. Przepraszam. Przepraszam, bo byłem w maku, napiłem się coli. Może jeszcze kolę wypiję. O, a to za mną jest. No i bierzcie takie koszulki, które mam tutaj. O, tutaj jest taka koszulka, tylko nie wiem, czy jeszcze się naładowała. Ale ja mam permisję do niej. To może no. To jest właśnie mój samolot. Tutaj biorę jetpack. No i tak ten samolot wygląda. Tutaj takie balony, bo, bo jeszcze nie nazbierałem sobie yy, na to. Kurde, co tam koty robią? O, ja tylko trzy dostanę. Aha. Ja tylko trzy dostanę. O, no to na to jeszcze się muszę postarać. Hm. Na to jeszcze muszę się postarać. pięćset robuxów, ja muszę mieć czterysta robuxów. Znaczy pięćset, pięćset robuxów. czterysta zawsze kupię sobie potem, potem nazbieram, zostawię sobie sto robuxów i kupię kolejne czterysta robuxów i będę miał pięćset. Jak będę miał pięćset, no to sobie kupię o to. Potem te wszystkie, wszystkie te usuniemy balony, a potem tutaj damy z tyłu te silniki. Jeszcze nie wiem, jak będę no, tego używał. Ale no, na razie się przelecimy. Czy ja mam włączony mikrofon? Włączony. By byłoby śmiesznie, jakbym gadał. Ja muszę usunąć ten znak Audi. Jaki mam dać, e, no, taki wiadomość do widzów to się nazywa. Tam, gdzie pisze Audi na dole. O tutaj, tylko ja tam nie mogę... Jakie lagi? Od czego? Ja to zmieniam. Poczekajcie tu chwilę.
No i dobra, teraz mnie nie słyszą. Ustawienie, ustawienie autosłuchania dźwięku. Teraz wpisuję dźwięk z mikrofonu. Ej! Zapomniałem, co ja chciałem zrobić. A! Wiadomość do widzów. Damy... Gramy? Yy, gry. No, gry dam. Dobra, mamy. Pisałem wiadomość do widzów. Jest. O kurde, trochę ścięło. Od, odpalamy naszego traktora. O Jezu, jak uszy mnie bolą. Muszę mieć słuchawki założone. Ach, dobra. Ej, ale ja nie mogę polecieć bez jednego pasażera. Potrzebujemy, no, pasażera, żeby nam pomagał. Wejdę moim drugim kontem, niestety. Moje drugie konto. Bo inaczej nie polecimy. Niestety. Zaraz mój pasażer dołączy. Poczekam. O! O! Dołączył! Tutaj. Telefon Marcel D trzy zero zero zero. A! Ale lagi. Tam coś. A, ja znam te siedzonko. Znam te. Może, może Mitorin zadzwoni? O, i wbijcie na kanał Mitorin. I Ogóra trzy trzy osiem wbijcie. Super kanały. Niestety jeszcze tak, no mało mają tych subskrypcji, ale zbierają się. Będą mieli tak jak ja. I zaraz dobijemy tysiąc subskrypcji. Ile nam jeszcze zabrakło? Mamy osiemset dziewięćdziesiąt dwa. E, na powiem, że jakieś... Mm, no, nie wiem. E, e, jakieś dwieście? No raczej dwieście jeszcze nam zabrakło. Czyli dwa zero zero zero. O, chcę dołączyć. Dobra. Pasażer, dawaj. Dawaj na pakę. Pasażer go widać. Może będzie go widać. Hop. Jakby to, to na moim drugim koncie. Jest! Jest! A, i takie koszulki też dodałem. Takie, bo to jest, bo to dodałem na YouTubie, czyli, że twój tata z, kiedy wziął mleko i, i ten, wypił je i wrócił ze znakiem prędkości. A potem jego mama zobaczyła, dziwiła się, że ma pr- znak prędkości, a mleko sobie wypił. Cześć, Kapsel. No wsiadaj, a nie ruszasz się. No wsiadaj. Wsiadaj!
O, ruszy się? Ruszy. Dobra, zaraz polecimy. Poczekajcie. Ej, zero osób. Ale Ohio. White Team. Dobra, weź sobie tam z tyłu pistolet masz. Chodź, pasażer. O, przyszedł. Mamy pasażera. Dobra. Jesteście gotów? Kurde, silniki włączę. O kurde, ale boli. Uszy bolą. Dobra. Lecimy! No i dobra, na razie mamy takie luz. No. Jak tam, panie kapitanie? Dobrze, tylko gdzie lecisz? Trochę w lewo. Dobra, już, już. No to ja ci powiedziałem, w lewo. No przecież lecę w lewo. No teraz dobrze, teraz dobrze. Trochę w lewo, trochę tak. No dobra. Ale dziwny pan. Wyłącz te silniki. O. Dobra, wylądowaliśmy. Dziwny pan. Jakby co, no to dzisiaj robiłem ten update tego samolotu i z metalu, czyli takich najlepszych materiałów. Bo jest taki, istnieje. Dobra. Nie mogę skręcać. Nie wiem dlaczego. Wolę no. Już, o, teraz mogę skręcać, bo już odpaliłem silniki. Tu mamy szkło. Jakby co, mi Torin jeszcze nie ma, ale może zadzwonić. Zadzwoni, ale będziecie go słyszeć, ale tak średnio chyba. To jest ten punkt właśnie. Jak ktoś tych punktów nie zbiera i będzie na samym końcu, no to nic nie dostanie, po prostu umrze. Po prostu. Rozumiecie? Po prostu umrze. <laughs> Musimy wylądować. Bo... A w ogóle ja chcę wylądować. Lądujemy? No jasne, że tak. Uuu! Trochę do tyłu daj. Mogę do tyłu? Nie mogę. Muszę to latająco zrobić. Trochę podnieśmy się. Halo, podnoś się. O, już. Dobra. No i tu wylądujmy. To niech pan tu poczeka. Okej? Okej. Dobra. Niech pan zamknie tam drzwi, okej? O, zamknij. No i dobra. Ej! Czemu ja słyszę silnik? Muszę wyjść. Ej! Jaki duży motyl. Jaki duży. E! Czemu to się rusza? Czemu to się rusza? Nie wiem.
O co z tym chodzi? Jeszcze raz. Ej, a da się zniszczyć skałę? Nie da się. Aha, nie. E! Co pan tu robi? Ej! Niech pan so... Niech pan sobie to odpuści. Pan! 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 Szybko do środka. No pan zwariował! Jak to się włączało? Niech pan to... Uuu! Uuu! Niech pan to wyłączy. Niech pan stąd wyjdzie! Niech pan... Wyjdź! Wyjdź stąd! Wyjdź! Wyjdź stąd! Wyjdź! Do góry! Daj do góry! Co ty robisz? Daj do góry! Nie tutaj! O Jezu, o Jezu. Nie leć do góry! Nie leć do góry! Przestań! Przestań! O Jezu, o Jezu. On musi umrzeć. On musi umrzeć. On, niech on umrze! Niech on umrze! Umarł! Dostał zawału, dostał zawału. Dostał zawału. Dobra, szybko. O, o, mam, przejąłem kontrolę! Okej. Przejąłem kontrolę. Jest już bezpiecznie. Możemy lecieć już normalnie. No i dobra, mamy. Tam, tu lata jakiś trollface. Jakiś dziadek. Ej, trollface wygląda jak dziadek. Wiecie? My dobrze lecimy. Wiecie co? Chyba zmieniam grę. No i wybuchł. O, dobra, co my teraz? dwadzieścia cztery golda. Może zmienimy grę na Brookhaven. Ej, a co jak Alex Lat dołączy? Jak Alex Lat dołączy? O Jezu, to się źle skończy. To się źle skończy. Nie, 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 nie! O nie, o nie, o nie, o nie. Nie, błagam! Proszę, nie mów mu tego! Nie mów mu tego! Szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Zmienię się znowu z tego kida. Kidosa. Ała! A! O Jezu!
Ała! Moja noga. O, już słyszę te dźwięki brookhavenowskie. A. I czemu jestem cały brudny? O! Dobra. Mamy te Brookhaven. O! I to są te właśnie... O, już nie. Tam była moja koszulka. Dobra, no to zmieniamy się na Kida. Kid. Ma